Siema, siema, witam w nowym odcineczku z C S G O Skinsa na moim kanale na Snapie. Chciałem wam przypomnieć o tym, że macie do wygrania łącznie tysiąc osiemset złotych, wpłacając z moim kodem minimum siedemnaście złotych. Czym więcej wpłacacie, tym macie większą szansę na wygraną, a do wygrania macie koskę, dwa razy rękawiczki, Glocka i Uspa, także myślę, że całkiem spoko. Ostatniego skinka emeczkę wygrał sobie Kamilek, to już w ogóle jego druga wygrana, bo kiedyś rękawiczki wygrał, także gratulacje dla niego i gratulacje dla wszystkich zwycięzców, bo ogólnie widzę, że zaczęły te skinki do was lecieć w końcu, w końcu zaczęliście wygrywać, także myślę, że całkiem spoko, że macie jeszcze tutaj, wiecie, dwa razy rękawiczki, koskę i dwa skinki. No ale żeby wygrać, trzeba wpłacić z moim kodem, czym więcej wpłacacie, tym macie większą szansę na wygraną, a żeby wpłacić, trzeba kliknąć sobie tutaj plusik, wpisać kodzik Grabidal osiemnaście, daje wam dziesięć procent więcej do wpłaty oraz dwa dziesięć na sam start. Jest wiele metod płatności, czy to Blik, czy PaySafeCard, czy skinki, a jak wpłacacie skinki, przychodzą do was bardzo szybko, bo dosłownie w minutkę. Oprócz tego, jak na przykład wpłacacie sobie, nie wiem, pięćdziesiąt złotych, otrzymujecie dwa tysiące trzysta osiemdziesiąt punktów eventowych, które zaraz wam pokażę, gdzie możecie wykorzystać. Tylko pamiętajcie, że jak wpłacacie z moim kodem, to jak tutaj wpisujecie kodzik Grabidal osiemnaście, to kliknijcie sobie tutaj aktywuj, bo inaczej wam się nie, nie zaliczy, że wpłacacie z moim kodem, także pamiętajcie o tym. Oprócz tego na stronie macie daily case'ika, co dwadzieścia cztery godziny możecie sobie go otworzyć za free, więc to jest całkiem spoko, bo jest to rzecz za darmo. Za darmo też macie skrzyneczki zrobicie na social media na samym dole. No rzeczy za darmo są super, tak? No bo w końcu są za darmo. No a propos punktów eventowych, no to macie tak, w evenciku macie Król Wzgórza, wpłacając punkt eventowy za dane miejsce, które zajmiecie na koniec eventu, otrzymujecie skinka. Przykładowo za pierwsze miejsce z A W P Hydra za ponad dziesięć koła, za drugie M dziewięć za ponad pięć, no jest to ogólnie wiele ślicznych kosek, rękawiczek czy skinków, więc myślę, że warto. Tutaj sobie możemy ustrzelić skinki, które są skinki od dziesięciu groszy do nawet dziesięciu złotych i nam poleciało osiem złotych prawie, także naprawdę fajnie. Naprawdę dzisiaj tutaj oddało. Zobaczymy, czy tutaj odda. Klasycznie sto koła punkcików wrzucamy i sto złotych, także, także spoko, bo ja to przeliczam tak, że złotówka to, to tysiąc tych punkcików, więc jak jest zawsze powyżej stówki, to jest super. Dzisiaj robimy bitwę na osiemdziesiąt rękawiczek. Już kiedyś robiliśmy, no ale we wczorajszym odcinku robiliśmy na osiemdziesiąt kos, także dzisiaj osiemdziesiąt rękawiczek, znowu powtarzamy odcineczek z kiedyś. E, na start dajemy sobie dwie zwykłe, dwie zwykłe, trzy na ulepszeniu, trzy na ulepszeniu i po pięć na trybie Jester dzisiaj damy. Niech będzie na grubo, bo te skrzynki są tańsze, sześćdziesiąt jeden tysięcy. Oczywiście tryb Shared na cztery osoby i lecimy. osiemdziesiąt razy rękawiczki w jednej bitwie. Mam nadzieję, że wyjdzie z tego profit. We wczorajszym odcinku, jak ktoś nie widział, to polecam sobie nadrobić, bo mimo że był tryb Shared, to wyszliśmy na prawie dwa razy większy plus. To było powalone. To było powalone, co się stało w wczorajszym odcinku. Zobaczymy, czy ten odcinek będzie tak samo powalony i dobry dla nas. Zaczynamy od tragicznych rękawiczek, ale to jest ta pierwsza skrzynka, chociaż tutaj za tysiaczka. Ta pierwsza skrzynka sześćset złotych, także tutaj mamy luz. No nie leci z niej za ciekawie. Ta osiemset złotych kosztuje, no tutaj już coś potrafi spaść, ale nie spada. Ale nie spada w pierwszej. Druga skrzyneczka, okej, no tutaj już dla nas coś spadło, także całkiem spoko. Przechodzimy do ulepszonej skrzyneczki, tysiąc dwieście złotych i tutaj już dwa razy spoko rękawiczki. My za cztery koła trafiamy, także naprawdę nieźle. Kolejna skrzyneczka, no tutaj chyba lipa niestety.
Ale jakiejś tragedii turbo nie ma. I ostatnia taka skrzyneczka. No i w sumie dało nieźle. W sumie dało nieźle. Przechodzimy do tej ulepszonej, tysiąc sześćset złotych. Te rękawiczki coś kosztują? Okej, trójkę. Kolejna skrzyneczka. No tu też całkiem nieźle chyba, a jednak nie. Jednak myślałem, że jest trochę lepiej, ale i tak jest, tak jest zdatnie. Tutaj te rękawiczki, nie, tutaj lipa, tutaj lipa. No i przechodzimy do trybu Jester. Po trzy koła za skrzynkę, no tutaj już musi zacząć lecieć. I pierwsza skrzynka, no niestety lipa. Druga skrzyneczka, no też lipa, też lipa, powiem szczerze. Robi się problem, robi się problem. Tutaj też lipa. No ta skrzyneczka, no nie popisuje się niestety. Tutaj też lipa. No nie wyszliśmy jeszcze na plus żadnej z tej skrzyneczek. Tutaj każdy musi dostawać dobrze, bo tu się wszyscy dzielimy. Okej, tu za siódemkę, spoko. No i teraz najważniejsze skrzynki, po siedem koła. Oj, te dwanaście tylko. Gdyby były w lepszym stanie. Kolejne Pandorki za ile? Za sześćdziesiąt koła. Okej, to jest game changer, ale i tak jest lipa w sumie póki co. Tu jeszcze musi coś spaść. Tu jeszcze dwie skrzynki, no musi coś jeszcze dać. Okej, kolejne Pandorki za ile? Za dwadzieścia siedem. Jeszcze, jeszcze, ostatnia skrzynka, musisz. Kolejne Pandorki, jeszcze tutaj dwadzieścia siedem, ile to jest? Profit! Profit, profit! To lubimy! To lubimy! To mi się podoba, to mi się podoba. tysiąc złotych profitu, co prawda, ale, ale myślę, że i tak spoko. Myślę, że i tak spoko. Wiecie co, zakręćmy sobie jeszcze pięć tych skrzynek z rękawiczkami na sam koniec. Eee, no i co? To będzie chyba na tyle w tym odcineczku, tak? Eee, zakręćmy sobie normalną bitwę za trzydzieści pięć koła na cztery osoby. Jak to zgarniemy, to będzie turbo profit. Jak nie, to i tak się, się nie stresuję, bo wczorajszy odcinek dał tyle zarobić. Mamy jeszcze karambita Emeralda w ekwipunku. Dobra, zobaczmy, co tutaj sypnie spięcie takich skrzyneczek na sam koniec. Oj, oj, oj. osiemdziesiąt trzy, czemu nie mogło w poprzedniej bitwie? Tak, a nie, to jest osiem trzysta, dobra. Ej, przestraszyłem się już, a to jest osiem trzysta. To jest jeszcze do zrobienia. Myślałem, że osiemdziesiąt trzy, bo one chyba w Factoryniu tyle kosztują mniej więcej. No tutaj lipa, dwie skrzyneczki jeszcze, no musi nam coś sypnąć. Oj, tutaj, tutaj sześć, tu dwanaście. dziesięć koła straty, la skrzyneczka. I nie wiem. No nie, to słab-, za słabym stanie niestety te Pandorki. Gdyby były chociaż w, w lepszym stanie, w sensie well worn, to one chyba dwadzieścia siedem well worn. To byśmy wygrali. No niestety widzowie, ale i tak jest, jest spoko. Ja mam luz, mamy jeszcze, patrzcie co mamy tutaj. A wy pamiętajcie, że macie tutaj do wygrania skinki, wpłacając z moim kodem minimum siedem, siedemnaście złotych. Czym więcej wpłacacie, to macie większą szansę na wygraną. Kodzik Grabidal osiemnaście, dziesięć procent do wpłaty i dwa dziesięć na sam start. Wszystkie linki w opisie, a my widzimy się oczywiście jutro. Trzymajcie się, elo!